Dzisiaj kontynuujemy temat spójności wewnętrznej. Spójność wewnętrzna, jednym z takich ważniejszych elementów spójności wewnętrznej jest uczciwość. Ale uczciwość rozumiana w takim szerszym aspekcie. Fakt, że załóżmy nie kradniemy, no specjalnie nie łamiemy prawa i nie robimy rzeczy, które są tak powszechnie uważane za coś złego, wcale jeszcze nie oznacza, że to jest ta uczciwość, o której mówimy. Uczciwość powinna być, jeżeli chcemy być spójni wewnętrznie, uczciwość powinna być okazywana, realizowana na każdym etapie naszego życia. Nawet chodzi o takie sytuacje jak nasze życie zawodowe, gdzie wykonujemy nasze obowiązki na najwyższym poziomie naszych możliwości, a nie tak na pół gwizdka, żeby tylko coś tam pokazać, że robimy. Jeżeli nie robimy tego tak, jakbyśmy mogli zrobić, no to nie jesteśmy uczciwi wobec naszego pracodawcy. Również tutaj w naszej polskiej mentalności mamy takie przeświadczenie, żeby nie donosić, nie informować przełożonych o zachowaniach, które są niezbyt zgodne z tym, co uważamy za słuszne w przypadku chociażby pracowników wykonujących, a w dużej mierze właśnie nie wykonujących swoich obowiązków. I tutaj zawsze się zastanawiamy, jak to zrobić, żeby było dobrze, żeby nie wyszło, że my donosimy, że, że tutaj, jak to pięknie mówią, kablujemy, że, że żebyśmy właśnie nie musieli stwierdzać, że przymy- musimy przymykać oko na pewne rzeczy, bo wtedy też tak naprawdę jesteśmy na bakier z naszą uczciwością. Otóż najlepiej zrobić to w ten sposób, że jeżeli widzimy, że dana osoba nie robi tego, co robić powinna, no to podejść i wprost o tej e, sytuacji z tą osobą porozmawiać. Powiedzieć jej, że tak nie może być, że powinna to robić inaczej i rzeczywiście wiemy, że właśnie mamy w tym temacie wiedzę i rację, że tak być powinno. Jeżeli ta osoba dalej nie wywiązuje się ze swoich obowiązków, podchodzimy do niej kolejny raz, mówimy, że jeżeli to się nie zmieni, no to wtedy poinformujemy przełożonego, że ma miejsce taka sytuacja i po prostu jeżeli następnym razem w dalszym ciągu się nic nie zmienia, to dopiero idziemy do przełożonego i go informujemy o takich sytuacjach. I nie jest to w ogóle jakiś aspekt donosicielstwa czy łamania jakichś wartości powszechnie rozumianych. Wprost przeciwnie, to jest dbanie o nasz również interes. No bo wyobraźmy sobie sytuację, gdzie my jako osoby odpowiedzialne wykonujemy pracę za trzy pozostałe, które z tą odpowiedzialnością są na bakier i specjalnie się nie wywiązują. W naszym społeczeństwie jest to dosyć trudne jeszcze na tym etapie rozwoju, gdyż no troszeczkę przeszłość mamy taką jak historyczną, jaką mamy i pewne racje związane właśnie z tym, że byliśmy większość społeczeństwa na usługach państwa komunistycznego gdzieś tam jeszcze zostały i tutaj zawsze ten pracodawca był tym czymś, co było takie traktowanie, że, że my możemy sobie, musimy, jak to się mówiło, zakombinować, żeby coś w ogóle mieć. No, na szczęście już troszeczkę sytuację mamy inną, no ale ta mentalność jednak gdzieś tam jeszcze nas ciągnie, jeszcze gdzieś tam pozostają i na szczęście już coraz mniejsze resztki. E, dlatego jednym z elementów e, właśnie spójności wewnętrznej, która jest e, jedną z pięciu cech, która pomaga żyć szczęśliwie, jest uczciwość. Uczciwość wobec siebie, wobec pracodawcy, wobec wszystkiego, z czym mamy do czynienia. Jeżeli wiemy, że możemy coś zrobić lepiej, a tego nie robimy, bo nam się po prostu nie chce, to również gdzieś tutaj z tą uczciwością wobec samego siebie i tej czynności jesteśmy nie do końca spójni właśnie wewnętrznie. Zastanów się, jak to jest u Ciebie z tą e, uczciwością. I e, tutaj taka uwaga, żeby zrobić ten taki <laughs> rachunek sumienia e, związany z naszą uczciwością bardzo sumiennie, bez e, takich e, usprawiedliwiaczy w stylu, że wszyscy tak robią, przecież to jest normalne, przecież nikt od tego nie zbiednieje e, i tak dalej. Tutaj jednym z takich e, drażliwych, myślę, dla wielu osób tematów jest chociażby e, uczciwe płacenie podatków. Nieważne, czy nam się podoba, że one mają taką, a nie inną wysokość, że musimy je płacić, ale fakt niedostosowywania się do tego, w jakim po prostu żyjemy ustroju, w jakim obowiązującym prawie funkcjonować musimy, sprawia, że również nie jesteśmy uczciwi. Tych aspektów związanych z uczciwością myślę, że każdy z nas mógłby sobie przytoczyć jeszcze dużo, dużo, dużo więcej. Zapraszam do refleksji nad tym tematem, gdyż jest to jedna z ważniejszych, że tak powiem, ważniejszych elementów związanych z budowaniem spójności wewnętrznej. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia jutro.